Damn. Uh.
Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony GridTV, a to jest odcinek informacyjny na moim kanale. I tak, pierwszą rzeczą, którą chcę Wam przekazać, jest to, że w tej chwili na górze po lewej stronie macie link do ostatniego filmiku, w którym mówię o y, popularyzacji Waszych kanałów, a więc promowaniu Waszych kanałów i różnych zmianach na YouTubie. Bardzo zachęcam do oglądnięcia, dzięki temu możecie troszeczkę nabić subskrypcji. Zapraszam. I dobra, kolejną sprawą jest to, że teraz znajduję się na serwerze Verteza, z którego będę nagrywał większość moich rozgrywek. Z, na pewno rozgrywki z ym, Sky, Boże, nie Skywarsów, tylko chociaż też Skywarsy chyba będą. Już wam mówię, jakie będą tryby. Jest tryb, to jest tryb y, zamkowy, podbijamy nexusy wroga. Będę nagrywał również z Survival Gamesów jakieś nowe, ciekawe tryby Vertez wprowadza, a więc czekam z niecierpliwością na wszystkie tryby. Z tego serwera będę głównie nagrywał i z serwera Citroxa. A więc to na razie tyle. Yy, serie, które będę na razie prowadził, to oczywiście Minecraft, yy, Warface i jeszcze jakaś gra się tam ogarnie ją. I no i dobra, słuchajcie. Jeżeli macie dla mnie jakieś propozycje na ciekawe serie, jeżeli chcecie coś ze mną nagrać, zachęcam do komentowania, informowania i komunikowania się ze mną. Skype'a wam wtedy podam i możemy się tam jakoś zgadać. A więc trzymajcie się, miłego dnia, no i cześć.